Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Saints Row dwa. W tym, będziemy, w tym odcinku będziemy robić misję dla Olto, Ultor, czy ja Oltor, chuj wie jak to się, do te, dla tej jebanej Ultor, dla tej korporacji popierdolonej. Więc zaczynamy.
As many of you know, the restoration of Saints Row is a tremendous success, but that was just the beginning of what Ultor has in mind for Stillwater. This is Shivington. Once a pristine set of tenement homes, this neighborhood has devolved into a dangerous ghetto filled with undesirables such as these. Now, I'm sure a lot of you are wondering, ugly buildings, unwashed masses, what the hell is Ultor thinking? My friends, we are thinking about the future. Picture this, glass towers, clean streets, and no one below the poverty line trying to wash your car. Impossible? For a lesser company, maybe. Now, I'm not here to make idle promises or vague predictions. No offense to all of you <laughs> politicians out there. No, I'm here to show you how we're going to do it. Now, obviously, before we can remodel Shivington, we need to own the land. So how do we do that? By directing the gangs towards Sunnyvale. Not only are we lowering the number of our detractors, we are lowering the property value as well, which means when we buy the land, the savings get passed on to you, the stockholders. The gangs cripple each other.
Niezłe screenshoty na tym ekranie puszczają.
We direct funds to the Stillwater Police Department, they increase police presence, and pretty soon, all those nasty little gangbangers are gone. Crime stops, property value goes up, and now your population looks like this.
Brawo, a teraz cię rozwalę dupką.
Sometimes I need to kill people. Does that make me a bad person? No.
Okej. No to będziemy jechać robić kolejną misję. Znaczy no, tam to był jakiś filmik popierdolony. No teraz pójdziemy robić faktyczną misję. Okej, przejdziemy się. Voyager. Hmm. Wyniszczymy wszystko i wszystkich. Będziemy jedyną korporacją rządzącą w tym mieście. Hmm, hmm, hmm. Zobaczymy, jak to będzie.
Choinka normalnie. <clears throat> Okej. Dojechaliśmy już na miejsce. Prawie. A jesteśmy na miejscu. Więc zaczynamy misyjkę.
This could be going better.
W dechę po prostu zajebiście. Nawet nie poszli, nie, nie dali mi się...
Should have stayed home.
Nie pozwolili się dupki nawet napić. Drina nie dali se walnąć. Dobra, więc ja im przeszkodzę w tym, albowiem byli niegrzeczni i zrobimy im krzywdę. I cacy. Więc sobie teraz wyjdziemy tędy.
Hey, you got a second?
You couldn't have picked a worse time, Johnny.
Yeah? Well, I got a couple A P Cs trying to run my ass down. Listen, if they're coming for us, you bet your ass they're gonna be
Holy shit!
You gotta go check on them.
Jesus Christ, I'll take care of this.
Uratuj Pierce'a i Shaundi. No to ratujemy ich. No, zobaczymy kogo najpierw. Aha, najpierw Pierce'a. Zapomniałem, najpierw Pierce'a trzeba uratować. Hmm, nie damy się tak łatwo wydymać. Dobra, trzeba pojechać tędy.
<laughs> Kurwa mać, którędy tutaj wjechać? Tędy chyba. Szlak trafi, no. A najlepsze jest to, że kurwa nie wiem gdzie wjechać. Jebane kurwa miasto, no. Przez ten płot kurwa pod takim czymś powinien się rozjebać. Jak ja kurwa nienawidzę na takich dziwnych kurwa ruderach jeździć. Pierdolę, szczególnie jak jeszcze kurwa wszystko się mi kurwa tnie. Dobra, pierdolić ich. Trzeba ich teraz zajebać i skończyć z nimi. Gdzie te głąby są? Dobra, tu jeszcze gdzieś jakiś głąb jest. Nie zdążyłem, kurwa. Zajebiście. Szlak trafi, gówno zajebane. Zajebana mać by to wzięła. Wszystko kurwa tak powoli jeździ, to jest pojebane. Albo jeździ kurwa za szybko, albo za wolno, jest popierdolone. No chuju, hamuj cioto jebana. No kurwa, misje już mnie wkurwiać zaczynają powoli. Jest takie spierdolone sterowanie, że ja jebie. Pierdolić to. Szybciej kurwa ja tam zabiegnę niż dojadę. No i dobrze, i teraz chujem macie za swoje. No i cacy, teraz ich kurwa wydupczymy na ostro. Niech cię chuj jakimś gównem mnie porazili. Dobra, tu gdzieś jeszcze dwóch ćwoków. I cacy.
You got some amazing timing.
Mhm.
Kurwa, w porę się ten G P S obudził. Dobra, jedziemy. Jak Rambo w filmie Pierwsza Krew. Prawie. Hmm. Strasznie źle, że nas ścigają. Nie podoba im się to. Chcą nas chuje wyłapać. W trzeciej części nam im się to prawie udaje. W drugiej części też im się to prawie udaje. A nie wiem jak w czwartej części, a w czwartej części to z kosmitami walczymy. Dobra, i chuj mu w dupę. Szlak trafi te samochody, no kurwa, blokada co metr. Weź tu kurwa przejedź. No nieważne, no już kurwa kolejna blokada. No, trzeba sobie jakoś poradzić. Poradzimy sobie z nimi. Ciekawe, czy to faktycznie tak za wszelką cenę by nas chcieli dopaść. Dorwaliśmy.
Ich.
I liked Ultor a lot more when they just made clothes.
What you do to piss these guys off?
Fuck if I know.
Yo, I signed on for killing gangbangers, not fighting some SWAT team from hell.
Don't worry about it, Pierce. We'll take care of it.
The fuck you mean don't worry about it? These guys are packing space age shit.
Hey, Shaundi, you date anyone who worked at a place called the Pyramid?
No.
For real?
Aight. You two find out whatever you can about this place. I want to take these assholes apart.